W tym filmiku będzie mowa o włosach. Jak widzicie, mamy tak zrobionego kotyka już od rana. Mam też warkoczyki takie, widzicie? I za chwilę do Was przyjdę. Zobaczycie, co się stanie ze mną. Do tego będzie potrzebna tylko szczotka i nic więcej. Szczotka, grzebień. I jeśli ktoś ma problemy z włosami, czyli ma kołtuny, to lepiej tego nie próbujcie robić. Ale tak, to możecie. Jak macie krótkie włosy, ale z krótkim to wyjdzie lepiej i pociągnie wam mniej. Więc zaczekajcie chwilę. Przygotujcie się, już przychodzę. No i jak? Widzicie, mam specjalne okulary, rozpuściłam włosy i je bardzo rozczesałam. Oczywiście można robić różne fryzury. Do takich okularów, jak widzicie, byłam na kolonie, więc kupiłam sobie je. I one kosztowały tylko pięć złotych, ale w innych to może kosztować wiele. A teraz robię jeszcze jeszcze śmieszniejszą fryzurę. Zobaczcie. Potrzebna będzie szczotka i gumka. I jeszcze okulary. Robię tak wszystkie włosy. Tak, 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 tak. I daję troszeczkę do góry. I robię tak jakby ale będzie to. I zakładam okulary. Widzicie, i mam koczka. Postanowiona jest do zrobienia. Okularki i wygląda. Dobrze. Chwilę tylko zrobię jeszcze jeszcze.
I pa!